Z radością i przyjemnością chciałabym dzisiaj Wam opowiedzieć o serii książek wydawnictwa B I S. Zobaczcie, jak pięknie ta cała seria się prezentuje. Chodzi o Adelkę, która, no właśnie, chodzi do przedszkola i przeżywa różne, najróżniejsze przygody. Pierwsza część to Adelka i kot wyjątkowy. W ogóle autorką całej serii jest Anna Bichalska, a ilustrację przygotowała Beata Zdęba. I ym, mamy tutaj trzy części. W tej części Adelka marzy o kotku i no, czy jej marzenie się spełni. W drugiej części Adelka i trudne słowo na E. Od razu Wam powiem, że tym słowem jest empatia. A trzecia część, tadą, tadą, to jest patronat aktywnego czytania. Spróbuj jeszcze raz, Adelko. Przyznacie, że fajnie się prezentują, prawda? Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką od kilku lat. Opowiadam Wam o książkach dla dzieci. Moje wszystkie przemyślenia i opinie znajdziecie na blogu Aktywne Czytanie. Z radością objęłam patronatem Spróbuj jeszcze raz, Adelko, bo znałam te poprzednie części i mam nadzieję, że ta seria będzie się rozrastać i rozrastać i będzie tych historii, tych bardzo mądrych historii coraz więcej. Ja dzisiaj skupię się właśnie na tym patronackim tytule, ale szybko Wam też powiem i na blogu w recenzji też znajdziecie oczywiście środki tych dwóch pozostałych, pierwszych w zasadzie książek. W tej części Adelka marzy o kotku, tak jak wspomniałam, i ma taki wymarzony ideał kota, który ma jej zostać podarowany w pewnym momencie, jak dojrzeje do tej sytuacji. Ale na wiosnę Adelka, zobaczcie, znajduje takiego małego, brudnego, brzydkiego, umówmy się, kociaczka, którego biorą tak jakby na chwilę do domu, no po prostu chcą mu pomóc. I okazuje się, że Kreska, bo tak kotek dostaje na imię, to jest właśnie ten wyjątkowy, wymarzony kotek, że ten wyjątkowy wcale nie musi być ładniusi jak z obrazka. Adelka i trudne słowo. Jak widzicie, Adelka jest psotna. Zostawię bez komentarza zachowanie Adelki. Adelka i trudne słowo na E to jest druga część, w której już Kreska mieszka z Adelką, a skupiamy się tutaj na chorobie i na empatii. Mamy tutaj pokazaną całą właśnie taką sytuację, kiedy Adelka się rozchorowała i trochę się nudzi, jest marudna. Wiecie, jak to przy chorobie. Człowiekowi nic nie pasuje i Adelka została w domu z mamą. Mama próbuje pracować, bo pracuje z domu. No w pewnym momencie mamie zaczynają też trochę puszczać nerwy i mówi, że fajnie by było, Adelko, gdybyśmy pogadały o empatii, czyli takim zrozumieniu sytuacji, w której znajduje się drugi człowiek i okazaniu tego zrozumienia. I bardzo ciekawe Jest tutaj poprowadzona ta e, cała opowieść, dlatego że na drugi dzień choruje mama, więc to nie jest taka sytuacja sprzyjająca temu, żeby jakieś ważne tematy podejmować z dziećmi, ale e, na prośbę Adelki decydują się. Adelka wciela się w rolę dorosłej osoby, która będzie się opiekować chorym dzieckiem, prawda, chorą mamą. A mama korzysta z tej okazji, że jest dzieckiem i postępuje dokładnie tak jak Adelka, czyli marudzi, jest taka nieznośna, ale to wszystko jest takie bardzo kontrolowane, nie ma w tym żadnej złośliwości, one są umówione, że tak się będą zachowywać i to pozwala Adelce zrozumieć, jak się czuje mama czasami, kiedy Adelka właśnie, no, przegina momentami. A z drugiej strony ta sytuacja pozwoliła też mamie, z racji tego, że mama się rozchorowała, zrozumieć, jak się czuła wczoraj Adelka i dlaczego z tą empatią, z tym zrozumieniem, no nie było tak do końca super i że są takie momenty, kiedy jest po prostu trudniej. Bardzo ciekawie opowiedziana historia, gdzie można spojrzeć na jedną sytuację z dwóch perspektyw i porozmawiać o empatii, ja bym powiedziała totalnie w praktyce. Natomiast w tej części spróbuj jeszcze raz, Adelko. Przyznam, że to jest moja ulubiona część, nie tylko dlatego, że jest moim patronatem, ale myślę, że ona jest najbardziej, tak zahacza o najwięcej sytuacji, z którymi mierzą się dzieci, bo tam powiedzmy, że był jeden temat taki bardzo fajnie obrobiony. Tutaj też jest jeden temat, jak macie w domu dzieci, które podejmują jakieś wyzwanie, po czym okazuje się, że trzeba w to włożyć trochę wysiłku, żeby się czegoś nauczyć i od razu się denerwują i rzucają w kąt i że nie, i że już nigdy w życiu nie, nie, nie. To jest ten ogólny temat, natomiast jest pokazany w różnych sytuacjach. Konkretnie tak naprawdę trzech. Mamy tutaj Adelkę, która dostaje rower, taki na dwóch kółkach już, no i trzeba się nauczyć jeździć na tym rowerze i przy pierwszych niepowodzeniach ona dochodzi do wniosku, że nie, że to jest za trudne, że już nigdy w życiu, nigdy mi się nie uda. No wiadomo, czasami tak to jest, jak się spadnie z konia, to trudno na niego potem ponownie wskoczyć. Tutaj mamy sytuację z wiązaniem butów. Adelka ma takie piękne, znowu wymarzone, ulubione buty, na które namówiła mamę, żeby jej kupić. No i teraz, jak już się ma takie buty, trzeba się nauczyć wiązać. I to nie jest takie łatwe, jak sobie to Adelka wyobrażała. Także znowu trochę się obraża na te buty i podobnie jest z nauką czytania, która idzie Adelce bardzo opornie. Tutaj macie taką ilustrację, gdzie dziewczynka sobie wyobraża, jak to powinno być w idealnym świecie, A tak naprawdę te literki no nie zawsze się składają. I tutaj do akcji wkraczają rodzice, którzy dużo z nią rozmawiają, dają jej czas, żeby te sytuacje wszystkie w niej dojrzały, żeby ona sobie mogła je po dziecięcemu przerobić, no ale też podpowiadają jej różne sposoby na to właśnie, jak spróbować jeszcze raz i żeby się nie poddawać. Jednym z takich sposobów jest pokazanie Adelce zdjęć z dzieciństwa. Tutaj już są te późniejsze zdjęcia, kiedy jest Adelka, ona jest mała i rodzice jej tak właśnie tłumaczą, że nie wszystko przychodzi od razu. Kiedyś nie potrafiłaś chodzić, nie potrafiłaś rysować, nie potrafiłaś sama jeść. Dzisiaj w ogóle te rzeczy nie sprawiają ci problemu, bo się ich nauczyłaś, ale nie umiałaś tego od razu. I co ważne, pokazują też siebie, czyli swoje zdjęcia z przeszłości. Czekajcie, znajdę je. O! Tutaj mamy całą opowieść związaną właśnie z nauką czytania, z jazdą na rowerze. To też nie przychodziło rodzicom od tak na pstryknięcie palcami. I to jest dobry pomysł, żeby naszym maluchom po prostu pokazać, że my przeszliśmy przez to samo i skoro nam się udało, to tobie też może się udać. I Adelka tak powoli, powoli dochodzi do wniosku, że faktycznie no może nie warto tak wszystkiego rzucać w kąt i się poddawać, bo mi zależy na nauczeniu się tych rzeczy. A zobaczcie, jaki też fajny pomysł, że to nie jest tak, że musi siedzieć przy książkach. Można się uczyć czytać, na przykład odczytując szyldy gdzieś tutaj na sklepach, apteka, kwiaciarnia i tak dalej. Więc jeśli macie w domu dzieci, które, tak jak wspomniałam na początku, mają ochotę czegoś się nauczyć albo muszą, bo czytania trzeba się nauczyć, ale no trudno im to przychodzi i mają takie chwile zwątpienia i mają ten moment takiego załamania, że to już nigdy, nigdy w życiu, koniec świata, to tu właśnie Adelka miała podobnie, ale okazuje się, że jak jednak człowiek się wysili i no z tą cierpliwością trochę jednak gdzieś tam jej poszuka w sobie i włoży energię w to, na czym mu zależy, to po prostu w końcu się nauczy.